Witam, cześć, siemanko o poranku na kolejnym podsumowaniu, można powiedzieć, zrobienia pomiarów redukcji. Będzie to już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóste pomiary. Piąty tydzień redukcji się kończy. Sylwetka się prezentuje na wypuszczonym powietrzu, na napiętych mięśniach brzucha. Następująco na napiętych wszystkich mięśniach. No może lepiej już widać tą rzeźbę, bo też jestem lekko opalony. Godzina 6:48, 6 kwietnia <clears throat> i przechodzę do pomiarów. Aha, jeszcze powiem tutaj o masie ciała, że masa ciała zaczęła się w tym tygodniu utrzymywać na 4 razy, aż było 86,6 kg. Także w prawie te 86 kg, 87, tak się utrzymywała masa ciała. Średnia wyszła z 6 dni, bo ja w sobotę nie biorę tego wyniku pod uwagę, wyszła 86,8. W poprzednim tygodniu było 87 kg, czyli masa ciała w tym tygodniu spadła o 0,2 kg. To nie znaczy, że tłuszczu nie spalamy, bo może zostać zgromadzone więcej wody, a spalimy, dajmy tkankę tłuszczową. Pierwszy pomiar fałdy, grubość fałdy pod klatką. Tutaj mogę zaznaczyć 9 mm. To samo było w poprzednim tygodniu, już Wam od razu mówię. Pomiary będą podane w opisie filmu, jak i w przypiętym komentarzu. Tutaj w okolicach pępka tak samo, no 11, 12 mm. 11, 12 mm. No i teraz obwód brzucha. <clears throat> Mierzę też <clears throat> na luźnym brzuchu, nie na napiętym, tylko na luźnym brzuchu. Swobodnie sobie stoję. Ten obwód trzeba złapać dobrze, żeby chcę właśnie złapać te boczki i taśma, żeby szła tak pod brzuchem. No i 98 dzisiaj można przyjąć. Tak samo jak widzę tydzień temu, 98. 98. No tutaj wychodzi 92. Także jak widzicie, te pomiary mogą być również niedokładne, ale tu wychodzi 98. Zapiszę to samo. To tak jakby nie było też efektu redukcji. Wrzucę jeszcze tutaj screeny z zegarka. Zobaczymy, jak to się pozmienia.